Y, Na refresh. No. Nic nie ma. Już znalazłeś błąd? Nic. Czekaj. Bo to może się nie pojawiać na twoim. Czekaj. Filtr. Kanały. O, kanał. <laughs> Nie ma nic, chłopie. No po prostu wchodzisz w YouTube, twój kanał i masz taki. Dobra. Halo. No. Co? No tak. No tak, ekran widzę. No. Masz swój kanał. Wchodzisz w tą kamerę. W tą kamerkę, co masz tu. No. I rozpocznij transmisję na żywo.
No i transmisja. Nie, znaczy zarządzanie. Zarządzanie. To transmisja beta. <laughs> Ludzie, blogi? Nie można otworzyć. Zakończ. Czekaj. Ej, dobra, mam. Wbij w to samo i tu masz klasyczna transmisja na żywo. Na samym dole. Tutaj. No i to jest to. To jest to. Ja tego używam. No. Ja ci wkleję mój opis. Tylko nie ustawiaj oczywiście tego samego, co ja mam. Ja pierdolę. Wyciąłem to. Dobra. Dobra, wytnij. Okej, dobra, ja tam miałem tak. Nie, czekaj. Spróbuję się zrefreshować to. Nowy strumień. Uff, jest, dobra, mam. Nie dawaj tego samego, co ja mam. Kopiuj. Nie, ja ci wyślę typu mój regulamin. Jak ja dałem czat. O, takie mam. Regulamin czatu tworzyłem ja sam z Jaśkiem i jeszcze no, te rzeczy i jeszcze tutaj grać, no i Insta, fanpage i Steam.
Wkleiłeś? No wklej se to. Dobra, dobra. To możesz sobie chociaż wkleić te rangi. Bo to tam ból dupy. Bólu dupy mi to nie zrobi. Pod tym najlepiej, jakbyś dał. Dobra. A tam jak już uważasz. Teraz potrzebujesz zrobić coś z OBS-em i YouTube'em. Konfiguracja kodera.